Dzień dobry, Rafał Przech. Dziś do fundamentów dziennikarstwa informacyjnego dorzucamy kolejny element. A jak apolityczność. Pierwsze skojarzenie to niedawny wywiad, który pojawił się w miesięczniku Press. Prawda nie jest partyjna. To jego tytuł, a jest to opinia Dariusza Rosiaka, dziennikarza roku 2020, z którym rozmawiał Andrzej Skworz, redaktor naczelny miesięcznika Press. Myśl wydaje się ze wszechmiar słuszna, aczkolwiek pewnie, zwłaszcza dla młodych dziennikarzy, może się wydawać czasami trudna w realizacji. W związku z tym, że początek mojej pracy zawodowej był związany z pracą reporterską, chociaż bezpośrednio może sam jakoś uniknąłem tego zagrożenia, to jestem świadom, że ono występuje, aby czasem dostać zlecenie na zrobienie materiału z konkretną tezą, która ma przedstawić daną partię polityczną w określonym świetle. Do czego to prowadzi? Docelowo prowadzi do zniszczenia wiarygodności mediów, do obniżenia etosu zawodu dziennikarza, bo odbiorcy też są tego świadomi. W jednym z niedawnych odcinków przytaczałem opinię koleżanki z takich rozmów na temat mediów, które poprzedziły powstanie tego podcastu, i stwierdziła ona: ja bym chciała mieć pewność, że będzie obiektywnie i takiego poczucia nie mam, niezależnie który kanał się włączy. Z mojego punktu widzenia, ze względu na brak czasu, spuszczam na to zasłonę milczenia. W tym przypadku pojawia się jakby pewna obojętność i ucieczka od mediów, ale docelowo w jakiś sposób, jeśli wszyscy taką postawę przyjmiemy, to obniża jakby w ogóle sens istnienia mediów, więc można stwierdzić, że takie bieżące cele docelowo uderzają jakby w sam fundament właśnie dziennikarstwa i w dłuższej perspektywie niszczą jego wartość. A jak powinno być? Myślę, że trochę tak jak w filmie Stevena Spielberga Czwarta Władza, gdzie w jakiś sposób jest zobrazowane, jak dziennikarze, a także wydawca dojrzewają do tej apolityczności. Wraz z rozwojem sytuacji w filmie dostrzegamy, że ta apolityczność ma sens, że zbyt bliskie relacje z politykami ze strony ludzi mediów nie przynoszą dobrych efektów i stanowią olbrzymie zagrożenie. I nawiązując już niejako do celu tego podcastu, o którym czasami wspominam, chciałbym, żebyśmy stworzyli takie warunki w Polsce, aby młodzi dziennikarze mogli w sobie tą postawę apolityczności kształtować, rozwijać, a docelowo doprowadzać do tego, aby nasze media miały solidny fundament. Dziękuję za uwagę.